Na początku <laughs> chciałbym zwrócić się do Was z apelem, żebyście nikogo nie wykopywali, ponieważ w sposób dosłowny realizacji tego uczynku poza osobami, które pracują w branży pogrzebowej, jest dosyć trudny, a możliwy w zasadzie w naszej szerokości geograficznej jedynie w momencie, gdy ktoś z Was kogoś by wtórnie wykopał i <laughs> zakopał, pogrzebał z powrotem. Ale przechodząc do rzeczy, wydaje się, że chociaż już w naszej szerokości geograficznej czymś naturalnym, a wręcz nawet patrząc z punktu widzenia przepisów prawa naturalnym jest to, żeby kogoś w dosłowny sposób zmarłego pogrzebać, gdzieś umieścić na jakimś cmentarzu, odpowiednio wydzielonym miejscu, jest to, co znaczy te zobowiązanie w sposób mniej dosłowny. Umarłych pogrzebać, wydaje się, mówi nam dwie istotne rzeczy. Pierwsza to taka, że wzywa nas do tego, abyśmy pamiętali, abyśmy uchronili pamięć o tych, którzy odeszli, którzy między nami kiedyś żyli, funkcjonowali, a teraz, jak wierzymy, znajdują się w innej rzeczywistości, ale czasem z powodu różnych zawirowań historycznych, czasem z powodu niesprawiedliwego traktowania są tak jakby zapomnieni, jakby w ogóle nie istnieli, są w pewnym sensie niepogrzebani, bo jakby ich życie w ogóle nie zostało w ten symboliczny sposób zamknięte, policzone. Zmarłych pogrzebać zawiera w sobie także to właśnie zobowiązanie nas do walczenia o tą prawdę o tych ludziach, którzy odeszli czasem w sposób gwałtowny, czasem w wyniku jakichś niesprawiedliwych wydarzeń, a o których wcześniej nie miano odwagi, możliwości, szansy się upomnieć. Tutaj takim specyficznym wydarzeniem, które możemy obserwować teraz, dzieje się na naszych oczach, to jest praca na Powązkach właśnie w tej chwili grupy specjalistów z Instytutu Pamięci Narodowej, którzy wykopują osoby, wykopują szkielety osób zamordowanych w wyniku represji przeciwko Armii Krajowej i innym środowiskom patriotycznym w czasach stalinowskich, tak? Ci ludzie bez grobu praktycznie, bez miejsca należytego pochówku. I właśnie to, nie tylko te fizyczne ich pogrzebanie, ale też w sensie bardziej symbolicznym, te przypomnienie o nich pamięci jest jak najbardziej realizacją tego uczynku. Podobnie tutaj kilka metrów dalej od miejsca, w którym się znajdujemy, jest jedyny w południowej Polsce kościół ormiański. I obok tego kościoła stoi tak zwany haczkar, czyli krzyż pamięci. Na początku XX wieku doszło tutaj doszło w Turcji do masowego ludobójstwa Ormian. Zginęło ich około milion bądź 1,5 miliona. Taki trochę zapomniany holokaust innego narodu niż naród żydowski. Coś, o co do dziś trzeba walczyć, o co do dziś trzeba przypominać, zwłaszcza wobec nieprzychylnej postawy Turcji, która nie chce jakby mówić o tych wydarzeniach, udaje, że do takich wydarzeń w ogóle nie doszło. I takim już naszym rodzimym przykładem tego, jak warto walczyć o to, aby umarłych pogrzebać, aby oddać im szacunek, aby służyć pamięci o nich, jest przykład księdza Bernarda Klodwika, który był niemieckim redemptorystą, pracował w parafii Świętego Krzyża w Gliwicach. Kościół stoi dalej, dalej tam są redemptoryści. On już pod koniec wojny w 1945 roku, kiedy na te tereny weszli żołnierze radzieccy, no, zachował się w sposób dosyć odważny, mianowicie w pobliskiej Brzezince żołnierze radzieccy, jak weszli na tereny tutaj powiatu gliwickiego, no, szaleli w mniej lub bardziej zrozumiały sposób w jakiejś nienawiści, gwałtowności wobec siłą rzeczy swoich frontowych wrogów, czyli Niemców, ale też wobec Ślązaków, ponieważ w ogóle nie odnajdywali, czy nie chcieli odnaleźć, jakby nie czynili żadnego rozróżnienia między tymi dwiema społecznościami. I między innymi w Brzezince ofiarą tych żołnierzy radzieckich padli pracujący tam księża. I jedyną osobą, która odważyła się jakby jednocześnie Wyjść do tych parafian w Brzezince i też z zamiarem pochowania swoich kolegów był właśnie ksiądz Bernard Klodwig, ksiądz rodowity Niemiec, gdzieś tam chyba spod Akwizgranu, który notabene za czasów hitlerowskiej okupacji był prześladowany za prowadzenie mszy, za udzielanie posługi duszpasterskiej Polakom w języku polskim. I niestety ta jego ofiara skończyła się tym, że już wracając z tego pogrzebu w drodze z Brzezinki do pobliskich Rud, został zastrzelony przez żołnierzy radzieckich. I myślę, że to jest taki nasz lokalny przykład, trochę słabo znany, a nawet bardzo, który pokazuje, jak ważną wartością, dla której warto poświęcić życie, jest ta ochrona pamięci, ta ochrona godności także człowieka, nawet jak już on umrze, nawet godności jego ciała w sensie dosłownym, ale też w sensie przenośnym, jako pewnej indywidualności, o której musimy pamiętać.